Kto wygra ten konkurs?
Osobiście wydaje mi się, że Dawid Frydrykiewicz to jest najlepszy nasz WSIP-owy reżyser oraz oczywiście najukochańszy student i aktor w jednym. Wydaje mi się, że za Baby Girl.
Dobry film?
To jest znakomity, wyśmienity film.
Jak pan sądzi, kto wygra ten przegląd?
Ja myślę, że teledysk wygra w kategorii najlepsza etiuda, najlepsze opowiadanie obrazem historii. Baby Girl pana Dawida Frydrykiewicza myślę, że jak najbardziej ma szansę na wygraną. Dokument o panu Andrzeju w wykonaniu Dawida Jędrzejczaka. Myślę, że jak najbardziej.
Dlaczego tak skromnie reprezentowane są pańskie produkcje? Nie chcę pan o tym mówić, rozumiem. Kto wygra ten przegląd?
Dzień dobry, ja myślę, że jeszcze raz, <laughs> jeszcze raz.
Okej, mamy to, dziękuję. Panie profesorze, kto wygra ten przegląd?
Ja wiem, bo sam ustalałem werdykt.
Naprawdę?
Kto wygra ten przegląd?
O Boże.
O Boże. Na pewno, na pewno, na pewno nie Weronika Mogut.
Kto wygra ten przegląd?
Ja.
Kto wygra ten przegląd?
Nie mam pojęcia, bo nie widziałam żadnych filmów.
Dziękuję bardzo. Kto wygra ten przegląd?
Ja.
Którym filmem?
Baby Girl to wtedy z Dawidem, a jak solo to zupą.
Czy to prawda, że ma pan najwięcej filmów w tym przeglądzie?
Może.
Czy to przypadek?
Nie mogę zdradzać sekretów.
Jest też z nami charyzmatyczna prowadząca. Kto wygra ten przegląd?
Wszyscy, wszyscy są wygranymi.
Jak pan sądzi, kto wygra ten przegląd? No śmiało.
Pan wygra.
Skromny jak zwykle. A może to czarny koń tych zawodów? Kto wygra ten przegląd?
Wygra najlepszy.
Czyli?
Ja.
Jeszcze panu pokićkało, tak? Dziękuję bardzo. Pani kanclerz, kto wygra ten przegląd?
Wszyscy.
Czy zwycięzcą jest nasza uczelnia?
A jak najbardziej. Właśnie, właśnie ona zwycięży.
Kto wygra ten przegląd?
No, przewodniczący jury, bo już wziął swoją kasę, grube miliony, muszę powiedzieć.
Mieliśmy o tym nie mówić. Pani Bogno, kto wygra ten przegląd?
Powiem tak. Jest dobrze.
Dzień dobry. Kto wygra ten przegląd?
Oczywiście, że ja.
Tak myślałem. Trzymam kciuki. Kto wygra ten przegląd?
Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że nasz film po prostu.
Jest najlepszy?
Nie mi to oceniać będzie.
Skromny jak zwykle, dziękuję. Kto wygra ten przegląd?
Najlepszy.
To znaczy kto?
Zobaczymy.
Kto wygra ten przegląd?
Kto wygra przegląd? Myślę, że Michał Kulik jest solidnym zawodnikiem. Emilia Szopa również ze swoim progiem czasu.
A za montaż?
Za montaż? Nie jestem pewien.
Kto wygra ten przegląd?
Maciej Habik.
Z jakim filmem?
Glass.
Dzień dobry, kto wygra ten przegląd?
Oczywiście wygra najlepszy. Jak zawsze.
Czyli kto?
Filmy dokumentalne.
Oczywiście, dokument Iberales.
Kto wygrał?
Ja.
Czy to sprawiedliwa nagroda?
Jak najbardziej, sprawiedliwa.
To wielki przegrany tego przeglądu. Kto zrobił takie kiepskie zdjęcia?
Filmu, który wygrał.